Jaka operacja myślowa stoi za tym, że ktoś wywozi śmieci do lasu? No ja tego pojąć nie potrafię, no ale co roku mamy co sprzątać. Dzieciaki chętnie biorą udział w tej akcji, one rozumieją, że to jest generalnie zły pomysł, żeby cokolwiek wyrzucać gdzie indziej niż do śmietnika. Niosą te nowiny do domu i są już bardzo dobrze wyedukowani w tym, że śmieci do lasu to nie, nie, to nie tędy droga. To się nazywa mieszane uczucia, bo z jednej strony co roku organizujemy tę akcję, pół tysiąca dzieci idzie z nauczycielami, z wychowawcami do lasu, na tereny zielone, sprzątają śmieci, całe worki z odpadami. Z jednej strony radość, że te dzieciaki ochoczo biorą w tym udział, a z drugiej strony no można załamać ręce, bo my cały czas znajdujemy w lesie wersalki, telewizory, połamane rowery, różnego rodzaju śmieci, odpadki. W tegorocznej akcji wzięły udział nie tylko nasze szkoły, ale też domy środowiskowe, szkoła specjalna, czy też na przykład Fundacja Cordis. Angażujemy do tej akcji po to, żeby wspólnie przede wszystkim nie tyle posprzątać, choć to jest ważne, ale pokazać miastu i wszystkim dookoła, że te śmieci są do lasu wyrzucane, że ktoś to robi, że źle robi, że to nie fair, żeby się tak zachowywać.